Fabularnie rzecz biorąc, to trzecie Desperados jest prequelem do wydanego w dwa tysiące pierwszym roku Desperados Wanted Dead or Alive. To zrozumiała decyzja ze strony twórców, ponieważ prequele są łatwiejsze w produkcji od sequeli. Desperados trzy uraczy nas historią Johna Coopera, bazującą w ogromnej mierze na oklepanych westernowskich motywach. Tych dobrych, tych złych i tych brzydkich. Uwierzcie mi, dla każdego będzie coś dobrego. W pogoni za swoim celem do Johna dołączą barwni towarzysze. Podkoloryzują oni grę tak od strony fabularnej, jak i gameplayowej. Prawda jest jednak taka, że historia w grach taktycznych czasu rzeczywistego nie gra nawet drugich skrzypiec. Na potrzeby recenzji powiem wam tylko, że Desperados trzy nie zawiedzie żadnego fana westernu. Nie było szału, nie było też i zawodów, kradło się natomiast pozytywne zaskoczenie. Warstwa fabularna wyszła nieco lepiej niż w Shadow Tactics i na tym froncie należy pogratulować twórcom. Niewielki, bo niewielki, ale progres.
Sure you okay, Mister O'Hara?
Don't worry, son. Looks worse than it is.
You really helped us with that barrel, huh?
No problem, big guy. All in a day's work, as they say.
Hey, Mister O'Hara, so what about the whiskey?
Right, right. I say we all earned ourselves a glass of O'Hara's finest.
Gentlemen, you're in for a treat.
Gry z rodziny Real Time Stealth Tactics opierają się na rozgryzaniu zagadek przygotowanych przez twórców. Zagadkami są poziomy, przez które musimy przejść, aby wygrać daną misję czy też epizod. Każdy level ma zazwyczaj cel pokroju pokonaj silnie strzeżonych przywódców, dostań się z punktu A do punktu B, albo zniszcz dany obiekt za pomocą zdobytego na drugim końcu mapy innego obiektu. Niektóre misje opierają się tylko na jednym zadaniu, a inne sprytnie łączą je w spójną całość. Aczkolwiek tutaj też nie jest tak różowo, jak mogłoby się wydawać, tylko do tego dojdziemy za chwilę. Przejście każdego poziomu, jak właśnie wspominałem, to nic innego jak rozwiązywanie zagadki. Czy plan A wymaga rewizji, czy mam w ogóle plan B, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli graliście w Legendę Sherwood, Commandos czy Shadow Tactics, to wiecie, z czym to się je. Jeśli jednak jesteście w tym gatunku zupełnie zieloni, to spróbuję wytłumaczyć te zawiłości na przykładzie gameplayu. Niczym dwa przyczajone westernowskie tygrysy, John Cooper i Doc McCoy planują atak na dwóch niczego nieświadomych łebków. Mniej więcej to wygląda tak, że pełen zieleni stożek to ich pole widzenia. Jeśli w niego wejdę, to zostanę momentalnie wykryty. Jego podzielona w paski część jest obszarem, w którym mogę się bezpiecznie skradać. Po dostaniu się do odpowiednich lokacji odpalam tryb porachunków, który pozwala mi na zaplanowanie swoich akcji z wyprzedzeniem i mówię sobie na głos double kill. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, mój mózg czasami robi głupie rzeczy. Następnie przechodzę Johnem trochę dalej, rozprawiam się z gagatkiem i eliminuję cel misji, rzucając sztyletem.
Someone's about to lose a few Teeth.
W kolejnym przykładzie, używając Kate O'Hary, odwróciłem uwagę jednego ze strażników tak, aby nie patrzył w kierunku przechodzącego do krzaków Johna. Ponownie odpalam tryb porachunków. Zaznaczam rzut sztyletem oraz ogłuszenie, przesuwając McCoya w strategiczne miejsce, aby nie marnować później czasu. Myślenie do przodu i rozważanie możliwych planów działania to znaki rozpoznawcze tego typu gier. Nagle zdaję sobie jednak sprawę, że Kate przecież nie może wiązać przeciwników. A zaskakująco refleks to coś, co przydaje się w tego typu grach częściej niż można by pomyśleć. Ponownie, używając Kate, prowadzę tego oto jegomościa ku jego nieuchronnej zagładzie. John rzuca monetą, rozjuszając woła albo byka, nie wiem, nie znam się aż tak dobrze. No i ten wół lub też byk zabija biednego jegomościa. Hej, skoro twórcy dają otoczenie, to trzeba korzystać, co nie? Jako gracz posiadamy kilka postaci, których umiejętności pomogą nam w opracowaniu planu działania, a następnie w jego wdrożeniu. Skradamy się, obserwujemy zachowania przeciwników, obmyślamy taktykę, quicksave'ujemy i podejmujemy się kolejnej i kolejnej i kolejnej próby. Nasza taktyka zmienia się w zależności od rozmieszczenia ludzkich przeszkód, dostępnych elementów otoczenia, kombinacji umiejętności czy długości okienek czasowych. Taki John na przykład świetnie poradzi sobie w sytuacjach jeden na trzech, ale jego rewolwery są niesamowicie głośne. Kate potrafi odwrócić uwagę większości wrogów, otwierając tym samym nowe ścieżki. Na nic jednak jej uroki, gdy facet ocknie się po kopie w cojones. Natomiast Hector... Hector poradzi sobie w starciu z każdym oponentem i Hector tak naprawdę nie ma minusów. Każda postać to pewnego rodzaju archetyp albo ich mieszanka. Każda mapa jest za to zaprojektowana tak, aby dać graczowi kilka możliwości rozwiązania problemu. Kluczowym aspektem gier taktycznych czasu rzeczywistego jest więc nie tylko level design, ale i balans poszczególnych postaci. I tutaj kłania się Hector.
Oh, my head. Uh, where am I? Ugh. And where the hell are all the others?
Ten pierwszy stoi akurat na wysokim poziomie, nie tylko od strony designu, ale także samej pomysłowości. Tak jak podobał mi się zabieg używania poszczególnych poziomów na kilka sposobów, zmieniając przy tym ich główne obiektywy, tak muszę przyczepić się co do tego, jak często używano tego zabiegu. Większość poziomów można przejść na kilka sposobów, to jest fakt, ale często okazuje się też, że jedna z dostępnych ścieżek jest o wiele lepszą opcją od pozostałych. Trzecie Desperados jest więc najbardziej rozbudowaną grą Real-Time Tactics, która wciąż nie może odciąć się od tego niewidzialnego sznurka dewelopera. Nie mówię jednak, że to jest jakiś paskudny minus, jest lepiej niż w Shadow Tactics, ale jeśli ktoś jest wyczulony na tym punkcie, to informuję, że trzeba się uzbroić w akceptację. Jestem też dużym fanem większej ilości elementów środowiska oraz dodatkowego nacisku na używanie zasłon.
Widać, że twórcy zauważyli najsilniejsze aspekty Shadow Tactics, poprawiając przy okazji część elementów, które wypadły nieco gorzej. Balans postaci, szczególnie w porównaniu do poprzedniej gry, jest troszeczkę gorszy. Zachowano podobną mieszankę archetypów z kilkoma drobnymi zmianami, jednocześnie dodając do gry postać, której skilli kompletnie się nie spodziewałem. Nie chcę jednak o niej za dużo mówić, bo ona nie do końca pasuje do tego świata gry i jest naprawdę <laughs> overpowered. Można przymrużyć na to oko, ale chyba nie każdy będzie w stanie. Najciekawszym rozwiązaniem w całej grze okazał się ekran końcowy danej misji. Jeśli kiedykolwiek chcieliście obejrzeć, w jaki sposób przechodziliście daną misję, to teraz macie taką możliwość. Co prawda nie dosłownie, ale rozrysowanie wszystkich waszych ruchów na mapie, którą można przyspieszać, zwalniać i przewijać. Ktokolwiek wpadł na to rozwiązanie, powinien dostać podwyżkę, bo to jest coś, czego nie wiedziałem, że potrzebowałem w tego typu grach. Miłym twistem okazała się również broń palna. Wychodzi na to, że strzelaniny w taktycznych skradankach naprawdę mogą działać. Twórcy pozwolili więc sobie na użycie rozwiązań siłowych, idealnie kontrując szerokie zastępy wrogów. Nie da się jednak ukryć, że rozmach produkcji pomógł najnowszej odsłonie Desperados niewiele bardziej od tego, jak jej zaszkodził. Gra posiada też kilka twistów dla tych, którzy chcieliby spróbować swoich sił w speedrunach czy specjalnie skonstruowanych przez twórców wyzwaniach. Świetna sprawa, tylko dziwię się, że część rozwiązań, które tam widzimy, nie znalazła częstszego zastosowania w historii głównej. Jeśli chodzi o lokacje, to znajdzie się tutaj kilka rodzynków, ale w dużej mierze zabrakło ukierunkowania. Część miejscówek wygląda nad wyraz podobnie, niemalże nagminnie odgrzewając niektóre asety, nawet chyba te z poprzedniej gry. Aczkolwiek wiadomo, że optymalizacja w miejscu pracy to jest coś kompletnie normalnego i to byłoby głupotą, gdybym się tego nad wyraz czepiał. Kilka map wyróżnia się sprytnym użyciem pogody czy dobrym rozkładem najważniejszych punktów. Nie da się jednak ukryć, że gdy zabawa, po raz kolejny, trafia na drewniane dachy czy kolorystycznie zlewające się miasta, to zaczyna się to powoli przejadać. Co jednak zaskakujące, na plus wypadły bardziej rzeczywiste czy bardziej graficzne animacje postaci. Warto też odnotować wysoką saturację niektórych lokacji, szczególnie gdy porównałem je z tymi, które faktycznie zlewały się jak głupie. To kolejny element oprawy, który jest w dużej mierze ok, ale szału to to nie robi. Tutaj wkradam się jeszcze z tym, że pierwszy raz grałem w grę tego typu na padzie. Jestem tak najprościej mówiąc, najzwyczajniej zaskoczony. Pozytywnie zaskoczony jakością wykonania tego mappingu. Mam wrażenie, że wiele osób, w tym też i ja, rzadko zwracamy na to uwagę. A tutaj przychodzi wam takie Desperados trzy i się okazuje, że ta gra ma lepszy mapping niż jakieś dziewięćdziesiąt procent gier, w które ja grałem w przeciągu ostatnich dwóch lat. Ostatnim elementem na mojej liście okazała się muzyka, ponieważ podobno warto kończyć na wysokiej nucie, a ja nie potrafię przepuścić okazji do zrobienia takiego suchara. Tylko ja będę tutaj z wami szczery, nie znam się na westernowej muzyce na tyle, aby oddać jej epickość opisem.
I w takim razie zostawiam was z częścią utworu, który dosłownie po pierwszym przesłuchaniu wylądował na mojej playliście. Przyznaję jednak, że cały soundtrack nie jest tak wysokiej jakości oraz nie jest czymś, co zapamiętam aż tak bardzo jak ten jeden kawałek, ale nie zostaje zbytnio w tyle. Ta gra to jest klasyka westernów, ewolucja gatunku i powrót świetnego I P, a przy okazji to tak po prostu całkiem dobra produkcja. Mimimi Productions, robicie to dobrze. Robicie to naprawdę dobrze. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!